Wrażliwszych, dla takich wrażliwszych brzuszków. Hej, hej, ja jestem Julka, witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z otwarciem takiej wielkiej paczki dla moich psów w sumie i zwierzaków, bo w zasadzie dla kota też będzie. Jedziemy akurat w góry za jakieś 3 tygodnie i właśnie kupiłam kilka rzeczy właśnie dla psów na wyjazd, jako takie przysmaki, gryzaki, więc zobaczycie po prostu, co ja tutaj mam. Oczywiście film nie jest sponsorowany, szkoda, mógłby być, ale nie jest. <laughs> Więc otwieramy pakę i zaraz Wam pokażę, co tam mam, bo generalnie jest kilka nowości. Piesio, tak, już usłyszał. Dobra, pierwszą rzecz, jaką tutaj mamy, to są, słuchajcie, to są skóry z dzika. Akurat to nam się dosyć fajnie sprawdza. Pinki, siadaj i siedźcie. Tam jest jeszcze jeden. Dobra, chłopaki, na miejsce. Już. Na miejsce. Najlepsza komenda ever. I gryzaki. One dosyć... <laughs> Za każdym razem jak mówię gryzaki, to oni po prostu tak wiecie, mama, co tam masz? Jeszcze raz. Skórę z dzika. I nam się to dobrze sprawdza właśnie na wyjazdach, ponieważ zajmuje psy na dosyć długo. Myślę, że jakieś 20-30 minut to im zajmie. Jedyne, o czym tutaj warto pamiętać, to nie wiem, czy Wy to będziecie widzieć w filmie, ale one są dosyć tłuste, te skóry. No bo są z dzika. I to jest normalne, ale co dla wrażliwszych jakby psów może powodować na przykład biegunki, więc ja pewnie będę dawać im po połowie takich gryzaków. No właśnie, żeby uniknąć tych biegunek, ale to jak najbardziej. Kolejną rzeczą jest suszona skóra końska. Generalnie jak wybieracie gryzaki, to fajniej, żeby one były suszone, a nie wędzone, bo te wędzone właśnie bardzo często powodują jakieś, wiecie, biegunki, wzdęcia, tego typu rzeczy, więc suszone jak najbardziej. No i właśnie z tej firmy nam się najlepiej sprawdzają te gryzaki. No dlatego właśnie ja je najczęściej kupuję. Tutaj mamy właśnie suszoną skórę końską. To są takie mniejsze kawałki, ale myślę, że na jakieś właśnie nawet wyjścia w góry to nie zajmie im długo, bo ja myślę, że one z taką skórą to poradzą sobie na spokojnie w jakieś tam, wiecie, 10-15 minut, więc w sumie jako taka przerwa na szlaku myślę, że powinno się też to fajnie sprawdzić. Także to jest kolejna rzecz. Właśnie a propos szlaków górskich i tak dalej, to też zamówiłam im takie kabanosy z jagnięciny z Paki Zwierzaka. Ja Pakę Zwierzaka znam z no z pracy po prostu. My mamy te karmy ich i często je właśnie sprzedajemy, ale akurat tych przysmaków jeszcze nigdy nie mieliśmy. One są dosyć takie, szczerze, twarde, ale myślę, że będzie łatwo je przełamać i ewentualnie dać im na pół takiego jednego, też właśnie jako taka przekąska na szlaku. Myślę, że też się fajnie sprawdzi, no bo wiadomo, one też palą kalorie, tak samo jak my. I my zawsze mamy jakąś tam przegryzkę, o psach się, wiecie, jakoś tak nie myśli o tym. No, także stwierdziłam, że właśnie wezmę im coś takiego. A ty co tu przyszłaś? Idź. Kolejną rzeczą też właśnie z paki zwierzaka, też jako nowość, zamówiłam im takie ciasteczka z, tu jest akurat zając i burak. No i właśnie, aha, bo nie przeczytałam Wam składów, bo też chciałam właśnie, żebyście wiedzieli, jakie składowo na przykład są te kabanosy. I tutaj mamy, tak, już Wam mówię. Gdzie tu jest skład? Ok. Mamy jagnięcinę 99,8% i jelito kolagenowe 0,2%. No, także no nie ma się do czego przyczepić. Oczywiście, wiecie, piszę jagnięcina, ja obstawiam, że tam nie będzie samo mięso, pewnie będą jakieś tam skóry, podroby, coś tego typu, no ale wiecie, jakby nie patrzeć, to jest przekąska, więc nie oczekujmy od tego, że to będzie 100% mięsa, bo wtedy by te kabanosy kosztowały chyba z 70 zł, a nie kilkanaście, także no. A jeśli chodzi o skład tych ciastek, no to tutaj mamy tak, mięso z zająca 45%, ziemniaki 27%, dynia 10%, czerwony burak 8%, seler 5%, ekstrakt z zielonej herbaty 3% i olej słonecznikowy 2%. Oprócz tego oleju słonecznikowego to myślę, że jest spoko, ale tak jak mówię, to jest dalej przekąska, to jest dalej jako smaczek od czasu do czasu, także nie musimy mieć tutaj idealnego składu, także wzięłam im to na próbę. I kolejnymi smaczkami mamy też takie trenerki z jelenia. No i tutaj właśnie ten skład wygląda w ten sposób, że mamy mięso jelenia 70% i kości z jelenia 30%. Tak jak mówię, to są dalej przysmaki, więc ja się nie czepiam tych kości. Wolałabym, żeby ich nie było, bo znam lepsze składy, ale jeśli chodzi o takie przekąski, nie wiem, nie miałam tego jeszcze nigdy. Stwierdziłam, że spróbujemy, są dosyć takie małe kostki, także powinny być w porządku na właśnie na spacery, na jakieś wyjścia jako smaczki do treningów też. No, także przetestujemy. Tak jak mówię, skład nie jest idealny, ale wydaje mi się, że jako taki smaczek, no spoko.
No i tutaj mamy jeszcze kolejną rzecz. I tutaj mamy pastę orzechową dla psa. Słuchajcie, ja najczęściej kupuję, jak już kupuję na przykład jakieś masło orzechowe i tak dalej, no to kupuję normalne ludzkie, dla ludzi, do spożycia dla ludzi, tylko oczywiście bez soli, bez cukru, bez niczego takiego. Wiadomo, żeby to było takie bardziej ekologiczne i tak dalej. No ale stwierdziłam, że w sumie w góry ze słoikiem masła orzechowego trochę słabo, a czasami właśnie na szlaku też jako takie dodanie energii psiakom, no to to by się przydało. No i to jest właśnie w takiej fajnej, pojemnej tubce, więc stwierdziłam, że w sumie spróbuję. Bardzo często ja im też daję jedzenie na tych likimatach, więc albo na kongach, w kongach po prostu, więc myślę, że to po prostu jako takie dosmaczenie będzie też fajnie się sprawdzało. Tutaj mamy tylko orzechy arachidowe, siemię lniane i pestki dyni. Jak już wiecie z, myślę, poprzednich filmów, siemię lniane i pestki dyni mogą być też źródłem omega-3 dla psów. No także myślę, że spoko przekąska, fajne zdrowe tłuszcze, fajna pojemność. Tutaj mamy, Boże, ile tu mamy gramów? 300 gramów, także no myślę, że taka saszeta to nam starczy na długo. No a to jest, wiecie, masło orzechowe, to się raczej nie zepsuje, to powinno być wszystko ok z tym. Zobaczymy, dam znać, jak nam się sprawdza, ale opakowanie jest fajne, dlatego właśnie je wzięłam. A tutaj mamy kolejną tą długą skórę z dzika. No a tutaj mamy na przykład taką skórę długą z wołową. No to jest takie ogromne, to jest akurat na pół przecięte, bo by się inaczej nie zmieściło w paczce. To jest skóra wołowa 70 cm. I to jest coś, co nam się właśnie najczęściej sprawdza. I my wtedy albo to dzielimy na pół, albo każdy z psiaków dostaje taką skórę i też nam się sprawdzi. Ona już jest mniej tłusta niż po prostu ta z dzika, także powinna być lepsza dla takich wrażliwszych brzuszków. No, także wyciągam, bo tego mam dużo. I taki nasz must have wszędzie i w domu, i na wyjeździe zawsze nam się sprawdza. To jest po prostu suszone ucho wieprzowe. Ja kupuję w takich dużych opakowaniach, tu mamy 10 takich uszu. No i powiem Wam szczerze, że one są dosyć duże. Nie wiem, czy to będzie widać właśnie w kamerze, ale one są naprawdę pokaźne, te uszy. I to nam się naprawdę super sprawdza. Oczywiście moje psy to jest, wiecie, 10-15, no przesadziłam. To jest jakieś 5-10 minut, kiedy one sobie z tym poradzą i jest wszystko schrupane. Ale jako taka, wiecie, przekąska w ciągu dnia jak najbardziej fajnie nam się sprawdza. No i jest jedna rzecz jeszcze właśnie dla kota. W sumie dwie są rzeczy, bo jeszcze jest miska. Ale ja też zamówiłam jej smaczki. Słuchajcie, nasz kot jest na diecie barf i on bardzo rzadko dostaje jakieś tam przysmaki i tak dalej. Raczej staramy się dawać jakieś bardziej naturalne, jakieś, wiecie, nie wiem, części skrzydełek z jakiegoś kurczaka, z kaczki i tak dalej, żeby ona miała też coś do pogryzienia. Ale stwierdziłam, że w sumie jak zamawiam taką dużą pakę dla psów, to może też jej coś kupię. I to są takie przysmaki z CarniLove. Składowo zaraz sobie przeczytamy, ale z tego co pamiętam, one były bardzo właśnie fajne, jako taka przekąska. Myślę, że od czasu do czasu kotu też warto urozmaicić życie. A jeśli chodzi o skład, Boże, jakie małe cyferki, rany boskie. O, mam polskie. Mamy tutaj tak, kaczkę 55%, w tym 40% suszona kaczka, 15% świeża. Mamy dynię 12%, żółty groszek 8%, tłuszcz z kurczaka, sos z kaczki, malina, marchewka, ciecierzyca i suszone jabłko plus siemię lniane i olej lniany. Także myślę, że spoko, jak na przekąskę, no to też nie oczekujmy cudów, że tutaj będzie, ale sporo mięsa. Jestem dosyć zdziwiona, że jest tutaj tak dużo mięsa. No jedynie ten tłuszcz z kurczaka, no to przy alergikach różnie bywa, ale on jest konserwowany, więc powinien być trochę lepszy i mniej uczulać. No, także to jest dla kota i jeszcze mam jedną rzecz dla kota, ale muszę się do tego dobrać. Słuchajcie, mój kot ma miskę do jedzenia. No wiadomo, że ma, na czymś musi jeść, ale ma metalową. A ja bardzo nie lubię, jak ona stuka o panele. I stwierdziłam, że zafunduję jej michę ceramiczną. I kupiłam jej taką. Patrzcie, jaka słodka. Jest fajna, jest mega pojemna. Więc mam nadzieję, że jej się będzie po prostu lepiej jadło niż w takiej metalowej. No i tak, no i to jest jakby micha. Dobra, myślę, że na tyle. Raczej wszystko Wam tutaj pokazywałam. Przeczytaliśmy sobie też składy, także mam nadzieję, że coś Wam się z tego przyda. Jeśli tak, to koniecznie dajcie znać, co Wasze psy lubią gryźć, jeść i jakie smaczki im kupujecie. Także no najbardziej właśnie jestem chyba ciekawa tego masła orzechowego, jak nam się sprawdzi. Ale to, tak jak mówię, dam Wam znać, na pewno się gdzieś pojawi w jakichś przepisach, barwnych michach i tak dalej, także tyle ode mnie. Ja lecę zbierać się na spacer z psiakami, a później do pracy, także mam nadzieję, że u Was w ogóle wszystko w porządku, jest wszystko ok. Ja Wam życzę miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!